Jakiś czas temu w trakcie PGA odezwał się do mnie Cooler Master. Spytali się, czy nie chciałbym zrobić z nimi jakiegoś fajnego projektu. Teraz będziecie mogli zobaczyć, jakie są tego efekty. Cooler Master zaoferował mi obudowę Masterbox Lite 3, czyli średnio gamingowy produkt przeznaczony bardziej do normalnego domowego użytku, z zasilaczem umieszczonym na górę, czyli coś, o czym ludzie w ogóle twierdzą, że już jest przeżytkiem. Ale stwierdziłem, że jednak zrobię z tego coś fajnego. I nadarzyła się okazja. W tym samym czasie był Battlefest, czyli impreza organizowana przez Electronic Arts w ramach Battlefielda 1. I stwierdziłem, że w czasie Battlefestu zbuduję naprawdę coś fajnego z tej obudowy. Stąd pomysł na challenge, czy da się zrobić pełnego moda w 5 dni. Do porządnego moda potrzebna jest nie tylko obudowa, potrzebne są też naprawdę fajne podzespoły. Z pomocą przyszła mi firma Saelic, która zaoferowała wszystko, co jest potrzebne, żeby złożyć naprawdę super gamingową maszynę. Mamy więc GTX 1080 w wersji Founders Edition, Intel i7 6700K na płycie głównej MSI Z170M, chłodzeniem procesora zajmuje się Raijintek Triton, zabarwiony na zielono. RAMu mamy 16 GB w czterech kościach od G-Skilla. Zasila to wszystko Corsair CS650 i za pamięć odpowiada Corsair Force LE 240 GB pojemności. Jest to naprawdę mocna konfiguracja, pozwoli cieszyć się każdym nowym tytułem, nie tylko Battlefieldem 1 w bardzo wysokich detalach albo w ogóle w ultra detalach. Motywem przewodnim całego moda jest klimat Battlefielda 1. Chciałem się skupić na tym, by obudowa wyglądała jak czołg z I wojny światowej. Dlatego jako inspirację wykorzystałem angielskie czołgi Mark IV i Mark V, które pojawiają się w grze. Żeby jednak uzyskać ten efekt, potrzebna naprawdę bardzo dużo detali. W tamtych czasach wszystko było nitowane, stąd pomysł, żeby obudowa też miała przynitowane dodatkowe elementy. Wykorzystałem na to elementy starych obudów, które gdzieś się walały na warsztacie. Wszystko zostało wycięte, pomierzone, wycięte, dopasowane i ponitowane. Przeliczyłem się tylko trochę z ilością czasu, który zabierze nitowanie. Nitowanie jest procesem niestety bardzo czasochłonnym i przygotowanie obudowy przesunęło się z jednego dnia na 2 dni. Jednak efekt był tego wart, bo po położeniu farby, co jest następnym etapem, okazało się, że wszystko naprawdę wygląda całkiem fajnie i w klimacie I wojny światowej. Malowanie obudowy jest też dość wymagające. Nie chciałem zostawiać nic w obudowie oryginalnego, dlatego zdecydowałem się pomalować też wnętrze obudowy na inny kolor. Dlatego mamy dwa odcienie zieleni. Na zewnątrz dałem oliwkę w klimacie I wojny z lekką domieszką szarości, a środek jest klasycznym olive green, takim wojskowym kolorem, który nawiązuje bardzo do militarnych klimatów. Pomalowanie obudowy zaczyna się od tego, że trzeba ją porządnie odtłuścić, wyczyścić, umyć, potem przygotować sobie miejsce do malowania tak, żeby nie było kurzu, żeby mieć dostęp do wszystkich, żeby móc z każdej strony porządnie wszystko pomalować. I przechodzimy do malowania, co wymaga jednak dużo wprawy, dlatego nie polecam ludziom bez doświadczenia robić tego samemu.
Po pomalowaniu obudowy przyszła pora na to, by nadać jej odpowiedniego charakteru. Sprzęty w pierwszej wojnie były używane bardzo długo i aż do momentu, kiedy nie nadawały się już kompletnie do użytkowania. Dlatego stwierdziłem, że obudowa powinna być odpowiednio brudna, odpowiednio poniszczona, mieć to coś, co sprawi, że będzie przykuwać oko. Dlatego cały jeden dzień, dosłownie 12 godzin malowania poświęciłem na to, by obudowa miała odpowiednio dużo detalu. Stąd imię Betsy, stąd numer CM, co nawiązuje do Cooler Mastera, stąd rdza w zasadzie przy każdym zadrapaniu, przy każdym nicie. Świadomie budując tą obudowę nie starałem się, by była idealna, bo sprzęty militarne nigdy nie są idealne, zawsze są zużyte. Dlatego nie zwracałem uwagi na to, że gdzieś jest porysowana, gdzieś się o coś uderzyła, wręcz przeciwnie. Jak już obudowa była gotowa, poprosiłem znajomego kolekcjonera broni, by użyczył mi i zabrał ze mną na strzelnicę broń z pierwszej wojny światowej, tak by nadać obudowie jeszcze tego finalnego, finalnego charakteru i strzelaliśmy do obudowy z ostrej broni, tak by były na niej ślady, tak jak prawdziwy czołg ma ślady po pociskach, tak ta obudowa ma ślady po pociskach. I co ciekawsze, broń jest oryginalną bronią z pierwszej wojny światowej. Wszystko to razem zamyka się w naprawdę fajną, fajną całość. 5 dni ciężkiej pracy. 2 dni przygotowywania wszystkiego, co metalowe, czyli cięcia gumówką, trochę spawania, trochę nitowania, bardzo dużo wiercenia. 2 dni malowania, najpierw ogólnego sprayem, potem z pędzelkami robienia pojedynczych rys i zacieków rdzy. I na koniec jeden dzień upychania i przerabiania kabli, tak by wszystko fajnie wyglądało. I jeszcze wypad na strzelnicę. Uważam, że taki challenge jest bardzo fajny, bo pozwala sprawdzić się i sprawdzić, czy jestem w stanie zrobić wszystko w tak krótkim terminie i na szczęście się udało. Także bardzo się cieszę, że Cooler Master się do mnie odezwał. Strasznie się cieszę, że Saelic pomógł mi z tym projektem. Wydaje mi się, że udało się zrobić coś naprawdę, naprawdę fajnego. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Polecam też obejrzeć cały vlog o tym, jak powstawała obudowa. Link będziecie mieli tutaj na górze. Dzięki bardzo i do zobaczenia.